Druk tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Jest to projekt uchwały w trybie jednego czytania. Zgodnie z odpowiednim paragrafem statutu do tego projektu uchwały minął termin zgłaszania autopoprawek, a termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji nad projektem. Proszę o składanie poprawek w zakreślonym terminie do przewodniczącego prowadzącego obrady. Rzecz dotyczy wyrażenia zgody Federacji Stowarzyszeń Przewodnickich w Krakowie z siedzibą w Krakowie przy ulicy Zacisze dwanaście przez cztery B na nieodpłatne umieszczenie herbu Stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa na odznakach i identyfikatorach dla przewodników miejskich po Krakowie. Bardzo proszę, pani dyrektor. E, pan dyrektor, pan sekretarz, tak.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, pan Przewodniczący streścił istotę tej uchwały. Ona także uzyskała uprzednią opinię taką konsultacyjną Komisji Głównej oraz opinię Komisji Głównej w ogóle. Te uchwały zresztą są trzy w tym samym zakresie, więc ja już ograniczę się potem tylko do wskazania podmiotu, którego dotyczą. Dziękuję.
Dziękuję. Czy w tej sprawie ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Stwierdzam odbycie czytania. Ta sprawa miała być opiniowana przez Komisję Główną, no ale ponieważ idzie taki po kolei, więc ta sprawa już opiniowana nie będzie. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Stwierdzam odbycie czytania. Głosowanie w bloku głosowań.